Siemaneczko, witam w kolejnym poradniku do LoLa. W tym odcinku zajmiemy się Vayne. Vayne to A D carry, zdecydowanie silniejsza w late game niż early game. E, Ponadto jest to jedna z tych tak zwanych hyper carry, czyli jeśli jest nafeedowana, to z- powinna zniszczyć każdego. Laning phase nie jest jej najsilniejszą stroną. Wiele postaci może jej zaszkodzić, ale to potem, potem o tym. Teraz umiejętności. Pasyw Vayne to, że poruszamy się szybciej, gdy idziemy w kierunku wrogich bohaterów. Prędkość ta jest jeszcze większa podczas używania ulta. Q to fikołek w wybranym kierunku. Nasz następny autoatak zada dodatkowe obrażenia i można też resetować autoataki dzięki temu. W to co trzeci atak zadamy obrażenia nieuchronne, czyli ten true damage. O, i współgra to świetnie z Press the Attack. To takie wybicie przeciwnika. O, i nakłada to też stack jeden. No i jak w ścianę, to ogłuszymy. Ult to nasze ataki zadają dodatkowe obrażenia. Czas odnowienia Q jest skrócony. Podczas używania Q stajemy się nie, niewidzialni na jedną sekundę. Jeśli zaatakujemy, to wyłoni się wcześniej. Vayne. Asysty i zabójstwa wydłużają czas trwania ulta o cztery sekundy. Istnieje sposób na szybsze używanie jakby Q, czyli tego naszego wzmocnionego autoataku. Chodzi, polega to na tym, że stajemy przy ścianie, a, a wykonujemy autoatak i od razu klikamy Q w tą ścianę, to i znowu autoatakujemy. No i tak to działa, szybciej autoatakujemy. Możemy robić to przy dosłownie no, każdej ścianie, na przykład jak pomagamy na red buffie sojusznikowi, na baronie, na smoku, no wszędzie. Istnieje też taki tri trik z E i flashem. Naciskamy najpierw, najpierw E i potem flashujemy i tak jakby zmienimy ten lot tego gościa, którego, na którym to używamy i może to trochę go zaskoczyć. No to już taki stylistyczny bardziej trik. Ok, to teraz pokażę, co i jak w, na laning phase. Z run to gramy Precision, Press the Attack. E, drugie runy to są te czerwone, Domination i podleczenia.
Na Vayne budujemy, e, zazwyczaj jest to Kraken Slayer, mm, główny to jest jej przedmiot, ale niektórzy budują jeszcze e, Shield Bow, e, potem Phantom Dancer, Infinity i to są takie trzy no, podstawowe itemy na Vayne. Z butów no to Berki, Attack Speed, no i następne to opcjonalnie G A może być, może być antyleczenie, może być leczenie, Betek, no jak kto lubi, to są to, co potrzebne jest, o. No i jak widzimy, naszymi przeciwnikami na bocie są Ashe z Rakanem. Nie powin-, e, powinna to być trudna linia, ponieważ Ashe powin-, mm, będzie nas trzymać na dystans, e, ale counterplayem jest właśnie wbijanie się w nią i no, wbijanie tych autoataków w nią, ponieważ jak, no, jak ulegniemy jej na tej linii i będzie nas trzymać pod wieżą, no to będzie to coś, czego ona chce. E, będzie nas połkować, będzie nas wyganiać z tej linii, a to nie będzie dobre dla nas. Jak widzimy, przeciwnicy zużyli wszystko na Seraphine, no i jedyne, co nam zostaje, to autoatakowanie już tej Aszki do końca i zabicie jej, ewentualne zabicie jeszcze Rakana. I ta linia już stała się dla nas dużo prostsza. E, linie, które są zdecydowanie niegrywalne dla nas, jako Vayne, to będzie Draven, jako przeciwna A D carry, Kalista, Lucian, ponieważ są to lane bully, czyli tacy, którzy, no, że tak powiem, będą nas gnoić cały czas. Ich obrażenia e, są dużo większe od naszych na początku, no i nie mamy co robić. Najlepsze, co możemy w tym wypadku zrobić, to stać pod wieżą, farmić się i czekać na late game albo na gank pod leśnika.
I pass judgment.
No i tu wymieniamy się obrażeniami z Aszką, no a ja mam ze sobą leczącego supporta i oczywiście w all-inach ja jestem zdecydowanie silniejszy od Asha jako Vayne, czyli no wygraliśmy tego trade'a. No tutaj Seraphine trafiła, Aszka wpadła w nasze sidła i Rakan też. I ta linia już jest w sumie skończona.
I smell black magic stain. On wings of night. When I'm alone. Beware. All is laid bare. Shut down. The dark should fear me.
Jak dobrze stajmujemy nasze E, to możemy też e, odrzucić przeciwnika, który do nas doskakuje, tak jak Nidalka w tym przypadku. Alistara możemy też odrzucić.
Smell black magic. They will be
Tu widzimy Wiktora, który próbuje nas one-shotować, ale nie udaje mu się to, ponieważ stał przy ścianie i po prostu możemy go wtedy bić w tą ścianę i mamy wtedy darmowe, darmowe autoataki. W tym teamfighcie, jak widać, pełno C C-ków zostaje na nas użytych, ale zraszowałem Q S S-a, uwolniłem się z tych C C-ków, no i posprzątałem ich drużynę.
E, Gdy teamfight ma miejsce w takich ciasnych miejscach, tak jak w tym, to wtedy no, nie mamy innego wyjścia, jak e, atakować tego, co się rzuca na nas. Nie możemy przejść na ich backline, tylko atakujemy ich frontline. W tym teamfightie rzucili się od razu na, na mnie praktycznie i jak używamy ulta, to niekoniecznie chcemy się od razu ujawniać. Najlepiej zmienić tą pozycję, oddalić się trochę od przeciwników, no i wtedy w nich naparzać. Chodzi o zmylanie ich, żeby stracili rachubę, gdzie w końcu jesteśmy. Zaczarowanie ich. Dobrze, to tutaj gierka się kończy. No i to na tyle w tym poradniku. Jeśli spodobało Wam się i dowiedzieliście się czegoś nowego może, to zachęcam do lajkowania i subowania. No i dzięki za oglądanie. Elo!